Kształcących. Jest Zespół Szkół Mechanizacji Rolnictwa. Uwaga, ustawiamy się w szeregu. W szeregu. W imieniu organizatorów, czyli Szkolnego Klubu Sportowego Mieszko, działającego przy Zespole Szkół Zawodowych nr 1 w Stargardzie, witam wszystkich uczestników dzisiejszej imprezy i proszę o zabranie głosu dyrektora szkoły, pana magistra Jerzego Panca.
Również wszystkich witam i chciałbym, życząc wszystkim jak najlepszych wyników w tym turnieju, chciałbym otworzyć pierwszy turniej piłki ręcznej o ten oto puchar dość okazały za pierwsze miejsce. Także wszystkim życzę powodzenia i zdobycia tego pucharu.
Uwaga, przypominam ponadto, że drużyna, która zdobędzie ten puchar po kolei trzykrotnie, otrzymuje puchar na własność. Jeżeli drużyna zdobędzie puchar pięciokrotnie, ale nie po kolei, otrzymuje go również na własność. Ponadto w ciągu dzisiejszego turnieju walczycie o tytuł Króla Strzelców oraz najlepszego bramkarza. Dyrekcja Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 w Stargardzie ufundowała ciekawe nagrody, nagrody książkowe. Dziękuję. Zespół Szkół Zawodowych nr 1, drugi zespół. Zespół Szkół Mechanizacji Rolnictwa pierwsza. Na boisku przy internacie mecze. Na tym boisku spotykają się Zespół Szkół Kolejowych i Zespół Szkół Budowlanych. Jeżeli chodzi o drugą grupę, rozgrywającą swe mecze przy boisku przy prowadzenie rozgrzewki, zainteresowane drużyny. Uwaga, przypominam, że mecz trwa 2 razy 15 minut z 5-minutową przerwą. Prosiłbym wszystkie zainteresowane zespoły o nieprzedłużanie czasu.
Tak.
Ale to są tylko... Krzysiek! Rocznik 1. Krzysiek, to jest... Nie, Lisu przejdź tam, Botek tu przejdź.
Ktoś tam podejdzie do kopa.
Jacek, kto kontruje? Od razu sobie wstali.